Hej, cześć widzowie, witam was wszystkich widzowie, bardzo widzowie serdecznie. A dzisiaj to, to pokażę wam, i te, dobra, cicho mi tu być. G T A Online pewien sposób na zarobienie widzowie, serio widzowie, dużej ilości pieniędzy, pieniędzy, pi, pieniędzy. Tak widzowie, otóż i teraz, e, dobra. Ogólnie to tak. I, tak widzowie, musimy sobie, e, e, po prostu pokażę wam, wam widzowie dzisiaj, dzisiaj po prostu widzowie, jak zrobić dużo kasy w G T A Online na pewnej misji be, bez wymagań. Nie potrzebuję, nie potrzebu, nie potrzebujecie idziecie widzowie żadnych, no, żadnych widzowie tam, nie wiem, ż, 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 żadnych tam bunkrów mieć, żadnych, żad, żadnych tam interesów, czy, czy czego, czy czegokolwiek. Nie potrzebujecie tam jakiejś tam bazy, bazy, nie wiem, nie wiem, nie potrzebujecie kosadki tam, czy tam, czy tam czegoś, nie wiem, widzowie, czego, nie wiem, widzowie, nie potrzebujecie tych rzeczy. Jed-, jedyne widzowie, co, o kurde, co, po, po, co potrzebujecie? Jed-, jedyna widzowie rzecz, <laughs> którą widzowie potrzebujecie, aby to wykonać, to dwudziesta ra-, to dwudziesta rang-, ranga. <laughs> Tak widzowie, musicie mieć, mieć widzowie co najmniej dwudziestą rangę, ab-, aby, aby móc to zrobić, ponieważ musimy to widzowie zrobić na pewnej misji. I na, właśnie no, więc zaraz wam to widzowie to pokażę. O, właśnie widzowie. O. O, o właśnie widzowie. O, dobra. E, wchodzimy sobie w me-, menu online, zakładkę, zakładkę online, akcje, rozegraj akcje. O, nie, nie, kurde, kurde. Stworzone przez Rockstar. I tak, mamy tutaj teraz, <laughs> teraz widzowie różne tam pierdoły. I, i tak widzowie, my, my widzowie musimy sobie wy-, wybrać sobie misję Rozwałka dwa i właśnie widzowie, potrzebujecie dwudziestej rangi, ponieważ ta misja jest, jest, widzowie, jest widzowie od dwudziestej rangi. Dobra, więc bierzemy sobie tą misję i teraz tak widzowie. A, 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 jeszcze jedno widzowie. Musicie, musicie widzowie, tą misję widzowie, o widzicie widzowie, po, powinno, powinno wam wyskoczyć co coś widzowie, widzowie takiego, że nie znaleziono aktywnej misji, więc, więc ponieważ tak, i tak widzowie, nie klikacie na szukaj akcji, tylko na stwórz, ponieważ, ponieważ, ponieważ ta, ponieważ widzowie w tej misji musi, musicie być widzowie tylko wy, tylko wy. Cicho mi, mi, mi być z tym radiem, bo teraz, bo teraz nagrywam, nagrywam, cicho mi z tym radiem. Okej. Dobra, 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 zatwierdzamy sobie ustawienia i klikamy na na graj. Okej, widzowie. Okej. I teraz tak. Co robimy?
O, jak widzowie, jak widzowie widzicie, musimy teraz, <laughs> teraz udać, udać się na parking. Tak? Się na parking, pewien. O! I dobra, i dobra, widzowie, tu, i dobra, widzowie, tutaj są różne, <laughs> różne samochody, które musimy zniszczyć, oprócz, oprócz, oprócz jednego, a dokładnie to tego, widzowie, to, te, to tego żółtego samochodu, no to jest, jest to ogólnie żółty Banshee. Tak, wjeżdżamy sobie nim. I dobra. Dobra, musimy, musimy je zaparkować w odpowiedniej odległości i, i robimy, i, i robimy, widzowie, to, co nam każą, czyli że, czyli że, czyli że, czyli że rozpierdzielamy samochody. Kurde, policja mnie jeszcze goni. Dobra. Dobra, już, kurde, mi tu... Czekajcie, widzowie, wezmę coś. O! Gdzie, gdzie jest granat? O, dobra, jest granat. Dobra, i teraz tak, widzowie. Musimy, musimy teraz, widzowie, zgubić... A nie, a nie zaraz, nie. Do, musimy teraz, teraz widzowie, zgubić e, policję. Wsiąść do Banshee i nim zgubić policję. Dokładnie. Teraz będzie... O! Kurde! Wypierniczać stąd. Dobra. I, i tak widzę. Tak jak to, tak, tak, tak jak to widzowie mówiłem, <laughs> trzeba uciec policji. O. I, i tak widzowie. Ja bym teraz mógł, ja bym teraz mógł, mógłby, mógłbym, e, z, z, bym widzowie za, za, zadzwonić, zadzwonić do Lestera, aby, aby ten pościg, aby ten, ten ogon na policję mi, mi tam, mi, no wiecie, sprawił, no wiecie, tam, tam, aby, aby mnie przestała gonić, sprawił, ale, o, o, ale ja widzowie, o, a, a, o, ale ja widzowie, uznałem widzowie, że, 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 tego, że tego widzowie, że tego nie będę robić widzowie, po to, po to widzowie, aby po prostu wam pokazać, wam widzowie, pokazać widzowie, jak to zrobić widzowie, wie, widzowie, w stu procentach widzowie, nie wie, co jest, ej, ej, pa widzowie, ej, pa, widzicie to? To normalnie prześwituje, ale beka. O, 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 także, o, te, o, o, także no widzowie, tak jak widzowie to mówiłem, Musimy sobie, <laughs> sobie widzowie tutaj e, tą policję widzowie zgubić i, i tak jak to mówiłem, nie, ben, nie będę jakby tego, jakby, dzwo, jakby dzwonił, dzwonił do Lestera, bo, bo, bo uznałem, że po prostu zrobię tą misję, zrobię, zrobię tę, tę misję legitnie, bez tam, bez tam żadnego, bez tam, że Jezu, jak to auto wygląda. Jaki on jest poniszczony, to normalnie masakra. Żeby, żeby, żeby tam później, później nie, nie było, zrobię to sto procent, zrobię to sto procent le, legit, legit, legit. Ej, co jest? Ktoś tutaj zabrał auto i udało, że to auto policji teraz. Nieważne. No co ty robisz, ty idioto walony? Masz, kurde. O, masz, masz. Ja. O. Masz! Macie, kurde. Masz! Dobra, <laughs> dobra, to nieważne. Dobra, tak szczerze to tak widzę. Wiecie co, widzowie, chyba jednak zmienię zdanie i dobra, do, dobra, do, dobra widzowie, wiecie co, widzowie, so, sorry widzowie, wiem, że obiecałem, ale jednak muszę widzowie zadzwonić, sorry widzowie, wybaczcie mi, wiem widzowie, że, że trochę, że trochę, tro, trochę chamsko widzowie, widzowie postąpiłem, ale, postąpiłem, ale nie chcę widzowie, aby ten odcinek po prostu,
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help? I take it this isn't purely a social call. Of course not.
a, ale po prostu widzowie, nie chcę was, nie chcę was widzowie, widzowie zanudzać tym wszystkim.
You're in trouble and you need my help. No problem.
I teraz tak widzę, mamy teraz dostarcz Banshee do, do salonu, ale my tego widzowie nie robimy. Zamiast tego chodzimy sobie tu i musimy widzowie udać się, że mówię, gdzieś mniej więcej e, w to miejsce. Tak, widzowie, w to. W to miejsce, które wam, które wam, wam widzowie zaznaczyłem. Ponieważ tam widzowie, ponieważ tak widzowie, inaczej, inaczej widzowie, musimy widzowie udać się do, do jakiego, do jakiego, do jakiegoś widzowie sklepu, tak widzowie. Tak widzowie. I, i, i może, i tak, może, możecie, możecie się, możecie się, się udać, się udać do, do jakiego sklepu, sklepu chcecie. Ja akurat udam się do tego, ale wy nie musicie, wy, wy możecie do jakiego chcecie, ale ja po prostu tutaj, o, i sobie pojadę, o, o, bum. Ej, no kurde. Jezu, jakie to, jakie to auto, jakie to auto jest poniszczone. Ej, normalnie masakra, widzicie to? To, patrzcie, patrzcie na to. Widzicie? To jest normalnie masakra, no. Dobra, nieważne. Kiedy teraz już tutaj ja sobie, kiedy, kiedy teraz już znaleźliśmy sklep, parkujemy widzowie i tak widzowie, wie, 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 bierzemy sobie widzowie jakąś broń, jakąkolwiek broń, nie musi to być, pra, pra, prawie mnie przyjechał. Nie, nie musi to być tam jakaś poszczególna broń, tylko widzowie zwykła. Strzelamy sobie, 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 sobie widzowie w kasę i dostajemy, i dostajemy widzowie jak, jak, jakieś tam drobniaki. Teraz musimy się, się trochę, się tro, trochę oddalić, trochę oddalić od, od sklepu, gdzieś tak mniej więcej na, na, na taką samą odległość co właśnie ja.
Wbijamy, widzowie, i jeszcze, jeszcze raz te kasy, widzowie, widzowie się, się odnowiły. Strzelamy, widzowie. O, widzicie, widzowie? O, widzicie, widzowie? osiemdziesiąt siedem. O, widzicie, widzowie, teraz jest, jest, e, jest siedemdziesiąt. Dobra, widzowie, a więc, a więc tak jak to mówiłem. O, o, i tak jak widzowie, to ja mówiłem, będziemy sobie tutaj musieli sobie, sobie widzowie, po prostu sobie zrobić sobie, sobie, sobie widzowie, to, to, co ja wam, co ja wam to widzowie, co ja wam, co ja wam to, to, to widzowie pokazywałem i tak widzowie. Ale teraz, ale teraz, ale, ale teraz, teraz widzowie, sobie, sobie, sobie pomyślicie, ale ej gościu, ale gościu, co ty gadasz, przecież, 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 przecież zarobienie w ten sposób tysiąca chociaż, to to, to to potrwa, to to potrwa z pięć godzin, ale o, a tutaj, a, a tutaj widzowie powiem wam, że, że tak, że, że to tak widzowie, jakby to powiedzieć, nie do końca, a, a to widzowie z tego powodu, że ponieważ tak widzowie, w, w, w misjach w G T A Online je, jest widzowie tak, że, że słuchaj, słuchajcie mnie, mnie widzowie, właśnie nie widzowie, im dłużej, im dłużej, jeżeli w G T A Online robicie misję, tym więcej kasy dostajecie. Do, dostajecie i jest to widzowie akurat widzowie fajna, fajna widzowie metod, metoda na zarobienie. O, o widzicie widzowie, jest to, ponieważ, ponieważ, właśnie widzowie, musimy, ponieważ, kurde, ponieważ robimy to widzowie po to, aby wydłużyć, aby wy, aby, nie, nie do Lamara, kurde, aby, aby wydłużyć misję i aby wydłużyć misję, którą, którą, którą robimy i aby widzowie po prostu ta misja, ta misja trwa, trwała coraz, tr, trwała
What's up, pal? Okay, some other time.
coraz, kurde, coraz dłużej. Ła, ty debilu. A, aby ta misja po prostu tu, wiecie widzowie, trwała coraz dłużej i żeby po prostu tą misję wydłużyć. Rozumiecie widzowie? Po prostu musimy ją wydłużyć po prostu. Po to, a, po to aby, aby później więcej zarobić z tego.
Kiedy już e, nam, nam, nam się widzowie udaje to, to widzowie wszystko tutaj e, e, zrobić widzowie, tam, ta, tam wiecie widzowie, i, i, i jeśli widzowie podeszliście tam sobie i, i, i zrobiliście to, co ja widzowie mówiłem, tam nie wiem, gdzieś tak, gdzieś tak dwadzieścia czy trzydzieści razy mu powinniście, powinniście to zrobić, to, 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 to wtedy widzowie wie, siadacie w Banshee i, i jedziecie, i, i jedziecie do, do, do salonu samochodowego, który, w którym będzie czekał Simeon, czy jak on tam, tam się nazywa, na to Banshee, to właśnie, na to auto, na to auto o nazwie Banshee. Teraz tutaj tej, Jezus Maria, kolejne dwie, kolejne, kolejne dwie stówy idą się bujać, dobra już. Halo? <laughs> Halo? Ha, o.
Eh, if it isn't my creepy silent friend. How can I help?
O, już dobra.
I'll be keeping my eye on you.
A, okej.
Goodbye.
Dobra. Więc dobra widzowie, jak, jak widzowie, okej. O, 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 widzicie widzowie? I, i to widzowie tyle. Dostar...
Thank you, my boy, thank you.
Dostar...
I am honored to call you my son, by another mother, if you know what I mean.
Dostar... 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 Dostarczyliśmy...
Ah, peace and love.
Dostarczyliśmy mu mega, mega stary,
<laughs> You have done me proud.
mega rozwalone, mega rozwalone auto, ale jest tutaj misja zaliczona i, i, i patrzcie widzowie, ile, ile teraz widzowie, widzicie widzowie? O dziewiętnaście tysięcy dostałem, mega dużo. I, i, i zobacz, jak na misję, i zobaczcie widzowie, cztery tysiące R P, jest to widzowie mega, mega widzowie zajebista, widzowie, zajebista, no, e, zajebisty widzowie sposób na wzbogacenie się. Serio widzowie, pole, polecam wam widzowie, to widzowie, bo znaczy, no wiecie widzowie, może to, może to, może, może to widzowie, nie, nie jest widzowie, nie, nie jest widzowie, nie jest widzowie, jakoś nie wiem, jakoś, jakoś super mega ekstra, ekstra, ekstra dużo, ale, ale tak widzowie, ale, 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 wiecie widzowie, ale wiecie widzowie, jak na misję widzowie, uwierzcie mi widzowie, że jak na misję, to i to jest widzowie, serio widzowie, dużo. I moim, i moim z, z, zdaniem widzowie, serio widzowie, i moim, i serio widzowie, jak na no, jak na, jak na, i serio widzowie, jak na, jak na, no, jak na początek widzowie, jak na początek widzowie, jest to widzowie, na, serio, serio, serio widzowie, dużo. O widzicie widzowie, no, dostałem widzowie, w, widzowie, widzowie, dwadzieścia tysięcy, tam, tam nie wiem, w dziesięć, dziesięć min, min, minut roboty, więc jest to widzowie, naprawdę widzowie, faj, jak na, jak na początek widzowie, jest to widzowie serio fajna metoda.
Jak... O, wid- o, o, proszę bardzo. Widzicie, widzowie? I dwa, i dwa, i dwa, i dwa dwadzieścia tysięcy wleciało na moje konto. Także no, widzowie, ja, ja, ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Razie się ma elo.